Pragnę wszystkich powitać na takim mini podsumowaniu naszej pierwszej tegorocznej akcji pomocowej, która polegała na zebraniu karmy i środków finansowych na zakup specjalistycznej, takiej dodatkowej specjalistycznej karmy i preparatów medycznych.
Wolontariat Legionowski zorganizował zbiórkę dla zwierząt z Ukrainy, z Żytomierza. I kiedy dowiedziałem się o tym, kiedy przedstawiciele wolontariatu byli u mnie, żeby mi o tym powiedzieć, no to od razu ta akcja bardzo mi się spodobała, jako naprawdę bardzo taka dobra i szczytna, tak jak już powiedziałem. I no, jako powiat się z całą mocą w to włączyliśmy. Zostały rozesłane plakaty informacyjne do szkół powiatu legionowskiego. Dzieci, uczniowie naszych placówek oświatowych się w to włączyły. No i dzisiaj się spotykamy po prostu, żeby podsumować to wydarzenie, żeby sobie pogratulować, podziękować, ponieważ akcja zakończyła się pełnym sukcesem.
I również tutaj taka pamiątka ogólna.
Podsumowanie naszej akcji, która trwa no niespełna pół roku, to jest na chwilę obecną dwa tysiące dwieście kilo. Poza tym także karma specjalistyczna, więc to wszystko razem udało się, udało się zebrać właśnie dzięki Państwa uprzejmości, tak? Dzięki wszystkim zaangażowanych w tą, w tą akcję. No dwa tysiące dwieście to jest naprawdę dobry i duży wynik.
Leki i karma jest bardzo ważna dla nas, dlatego że teraz u nas na ulicy jest bardzo dużo zwierząt. Bardzo dużo ludzi wyjechało, zostawiło swoich zwierzaków. Niestety my mam, mamy bardzo dużo niesterylizowanych. Oni zostały na ulicy. Teraz mamy bardzo dużo kociąt i szczeniaczków. I ta karma to daje nam możliwość e, pracować, bo my możemy za te pieniążki, które my zbieramy tam u siebie w Ukrainie na naszych akcjach, to my możemy sterylizować. I teraz my sterylizujemy, sterylizujemy, sterylizujemy. A karmę dostajemy od naszych kolegów z Polski i bardzo dziękujemy za wsparcie i pomoc.
I myślę, że warto kontynuować tego typu pomoc, szczególnie dla zwierząt, które tam e, cierpią podwójnie, no bo jeżeli nie, nie dziewczyny, to tam nie ma się kto tym zająć. Jesteśmy w stałym kontakcie, konsultujemy pewne rzeczy również internetowo, mówię o medycznych rzeczach, także e, strasznie fajna akcja. Jest coraz trudniej tak naprawdę, bo im dłużej trwa ta wojna, tym ludzie coraz mniej chętnie starają się nam pomóc, ale mimo wszystko docieramy do ludzi, którzy naprawdę robią wszystko, co się da, żeby tego wszystkiego, co jesteśmy w stanie przekazać dziewczynom na, na rzecz zwierząt z Żytomierza, było jak najwięcej.
Najlepsza opieka medyczna.
Ochroniarz wiewiórek legionowskich tutaj. <laughs> No co, Jarku, no, co, dziękujemy.
Ponownie wyjdziemy na ulicę, wyjdziemy w zbiórce tej świątecznej, tej jesiennej, na ulicach pod marketami planujemy pojawić się szesnastego września. Jest to sobota w godzinach dziewiąta czternasta, ale y, również y, do tej zbiórki zaprosimy samorządowców. Panowie samorządowcy, stańcie z nami na ulicach. Pokażmy, że potrafimy się zjednoczyć, że również w taki sposób, ten prosty sposób, odpowiemy zwyrodnialcom z Kremla.